Witam ponownie wszystkich zainteresowanych na kanale. Dzisiaj otwieram sobie nowy perfum Tom Ford. Wcześniej było z unboxingu paczki. Była omawiana tutaj całe opakowanie. Tutaj numer. A teraz sobie otworzymy flakon. A, jeszcze żeby tutaj nie było nic otwierane. Teraz sobie otworzymy. Okay. A, jeszcze zapomniałem, trzeba. Może sobie jeszcze zważmy. Zapomniałem. Jeszcze zanim z folii wyjęty. Zważmy sobie cały perfum. Jest cała folia, jest tylko już nie poczęta. Cały perfum waży z opakowaniem 457 gram. To jest 150 ml. Sam ile waży? 455 bez folii. Teraz sobie obejrzymy jeszcze może bez folii. Tutaj jak widać jest wytłaczane do zewnątrz. Tutaj ten kwadrat jest gładki, a tutaj prążki wyczuwalne również pod folią. Tutaj gładki prostokąt i na tym nadruk jest, nie jest tłoczony, nadruk jest.
No, teraz widać, że tu jest tłoczenie. Tutaj brąz taki jakby ciemny wpada w czarny. Góry też tłoczenie do zewnątrz to TF, Tom Ford. I tutaj w takim prostokącie płaski. Z boku prążki. Tutaj też prążki. Z tyłu mamy cały prostokąt tutaj. Jest gładki i nadruk jest. Tutaj warto zwracać na ten oknik, na szczegóły. W podróbkach zawsze jest jakiś tam niedokładno, nie ma takiej dokładności. I od spodu kod kreskowy, pod kodem kreskowym do góry nogami tutaj akurat jest wybity numer 023 23 068. Kod kreskowy też jest na gładkim prostokącie, nie ma tych prążków. Biały kartonik jest biały, to jest malowany tutaj tym złotym kolorem. Ok. Tutaj z przodu otwiera się do przodu. Tutaj jak widać też Tom Ford widać tłoczenie dokładnie i nie ma jakiejś tam, jest tutaj wyraźne tutaj zarys jest. To też jest ważne i tutaj nie do końca, tak jak widać tutaj jest. I tu jest gładkie, tutaj jest na brzegu tylko, tak jak widać. Tutaj myślę, że w podróbkach nie będzie tego brzegu prążkowanego. Ewentualnie cały. Tutaj takie dwa wgniecenia też są. Czyli to otwiera się do przodu i tutaj do tyłu. Ach, tu też jest tak, że warto, nie jest takie zwykłe otwieranie. Jest tak i się otwiera, tu jest połączone. Myślę, że to widać. To zobaczymy jeszcze.
Jeszcze zobaczmy sobie samo opakowanie. Puste opakowanie 54 gramy waży. I flakon 402 gramy. To sobie tutaj wyjmiemy kartonik, wewnątrz jest czarny. Tutaj do przodu są ścięte te brzegi od tylnej strony. To też są takie szczegóły, ale na to warto zwracać uwagę. To jest prążkowane, ale tutaj są takie jakby kreski. Nie wiem, czy to się udało chwycić, ale o, widać. Przerwy są w tych prążkach, czyli prążki są i tutaj przerwy są w prążkach. Na całości tak jest. I tak jak mówiłem, jest takie trochę inne otwieranie. Jak tu podnosimy, to jest przyklejone. Tutaj na dole jest też coś takiego. Warto na to zwracać uwagę. Tutaj jest poprzecinane. Nacięcia są. Tu jest doklejony taki. To jest w całości, to jest całość, czyli całość była taka długa i zagięte, to jest powycinane, tutaj jest i przyklejone. Możemy sobie zważyć to też. Sama tekturka 25 gram waży. Samo pudełko 29 gram puste. Teraz korek.
7 gram. Korek jest lekki, widać plastikowy. O, tutaj nie będzie. O, może tak. Takie kółeczko jest wewnątrz. Tutaj na brzegi też warto zwracać uwagę. U góry prążków nie ma, jest gładkie. Tak to takie szpiczaste do połowy prawdopodobnie, no tak mniej więcej, trochę więcej. Przy otwarciu ten jest tak z boku, nie jest tak na środku, tak jak z boku Tom Ford. Raz, dwa, trzy nawinięcia. Jedno jest na tutaj tą główkę i dwa są w tej plombie. A chyba nawet trzy są. Nie, jedno jest nawinięte na samo szkło i dwa są nawinięte przez to przechodzi. Przez tą plombę. Tom Ford tłoczony do wewnątrz i tutaj też do wewnątrz. 150 ml. O, teraz może lepiej widać. Cały flakon jest tłoczony. Takie prążki i brzegi ma gładkie. Tutaj też nie do końca dochodzi, tylko, ale też pod skosem tak jest. Z tyłu gładkie. Od spodu jest naklejka. To nie jest nadruk, to jest naklejka. I 023. D23. Numer D23. Tutaj jest czwórka.
Nie wiem, czy uda się to. To jest czwórka, czwórka prawdopodobnie, albo taki trójkąt. Trójkąt chyba. Na ten znak też warto zwracać uwagę. Okay. Po lewej stronie to jest. Z lewej strony, jak patrzymy z przodu. Wewnątrz na ten atomizer też warto zwracać uwagę. Tu jest okrągłe. Tutaj wewnątrz jest takie jakby prążki są od ściskania. Tutaj jakby był luźny i taki kapturek był tu przezroczysty nałożony na ten. Okay. Sobie zobaczmy teraz spryskiwacz. Ale przeważnie teraz w oryginalnych perfumach są takie same wkładki. O. Tutaj wewnątrz tego otworu jest taki trapez. Nie jest to kwadrat ani prostokąt, tylko trapez taki. Może uda się uchwycić. O, teraz widać. Wewnątrz tego otworu. Tutaj warto na szczegóły zwracać uwagę też, na rozmieszczenie tych nacięć, jak to wygląda. Tu też nie jest nacięcie, tylko to jest takie wgięcie, do wciskania, żeby to rozporowe było. To jest mały taki woreczek. Biały spryskiwacz. Ok.
Tutaj też można sobie zobaczyć, jak to wystaje. I zobaczmy sobie teraz jeszcze wszystko. Dziękuję za uwagę, za subskrypcję, polubienia, komentarze. Do następnego razu, myślę, do następnej środy.